Okej, jeszcze raz sorry za to, ale telefon, wiecie.
Zdarza się. Dobra, słuchaj, ej, zbieraj te sztory, bo tak jak myślę, to...
Nie mam miejsca w ekwipunku, to ty się tym zajmij, a ja będę tutaj...
Aha, no okej, to ja wszystko tutaj zbieram.
To ja będę badał, a ty ten... Szukaj.
No dobra.
A ty zbieraj. Ja będę szukał, a ty zbieraj, o. Ja będę ewentualnie jeszcze kufry przeszukiwał.
Powiem ci, że teraz jeszcze znalazłem, przekopałem się troszeczkę przez żelazo i znalazłem nową część cave, nową część kopalni znalazłem.
I co znalazłeś? Coś mi się wydaje, że wyjdziemy gdzieś hen, hen daleko. Albo jest to połączenie z kilkoma innymi cave'ami, tak mi się wydaje.
No, kopalnie zawsze łączą kilka cave'ów mniej więcej.
No, to jest w tym dobre. Pamiętam, o sorry. F5.
No jak wejdzie się do takiej kopalni, to można już siedzieć przez cały dzień, dosłownie.
Pamiętam jak
Najlepiej na detyku dorwać jakiegoś takiego, jakąś taką kopalnię, wtedy masz się z głowy.
Wiesz co? Pamiętam jak z kumplem siedzieliśmy, to 2 dni w realu praktycznie, grając, nie wiem, może po 5... Nie no, siedzieliśmy około 15 godzin w kopalni i jeszcze jej całej nie zbadaliśmy.
Fajnie. No, idzie tak zrobić, naprawdę. Te kopalnie teraz mają takie biomy do renderowania.
No, mówię ci. <clears throat> Super to będzie. Okej. Tutaj. O, grzybcie. Grzybcie lubi smyranie. He.
Powiem ci, że niestety doszedłem do końca, ale do przodu.
No właśnie, ja już też znalazłem jakiś ślepy korytarz. Co?
Postaram się przekopać do przodu. Nie, tutaj nic nie znajdę, tak.
Lajtowo. Czasem tak jest, wiesz, że one łączą jakieś korytarze takie.
Wiem, tylko trzeba się przekopać kilka kratek.
No, spokojnie. Nikomu się nie śpieszy. A?
Tutaj raczej nic nie znajdę, ale wrócę się tam, skąd przyszedłem i tę dalszą część.
Okej. Ukryta kratka Mostone'a. Mhm. A, właśnie, tu jest jeszcze przejście. Pójdę nim kawałek, może... A nie, tu już byliśmy niestety. O, żelazo.
Wiesz co, możliwe, że znalazłeś to przejście akurat do mnie. Tak, do mnie.
Nie, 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 bo... Ta?
Mhm. A tutaj chodź, bo to jest kawałek niezbadanego cave'a.
Poczekaj chwilę.
Widzę, że tam jeszcze żelazo jakieś dorwałeś.
Ta, byłbym bardzo zadowolony, jakbyśmy jeszcze znaleźli trochę diamentu.
Nie, to nie w tą stronę. Jakoś w którą stronę jest jeszcze takie przejście w dół.
Poczekaj. O, tam jest zejście w dół.
No właśnie. To.
Welcome to Ibiza.
Nie?
<laughs> Co?
Koniec.
Tak? No nie wiem, wiesz, może się przekopmy gdzieś. Kopiemy, kopiemy. Cyk, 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 cyk. Dobra, kop w tą stronę, ja w bok kopię.
Kopę.
Gravel.
W sumie to najbardziej opłaca się kopać pod siebie, bo może się coś znajdzie akurat. Tylko że wtedy możesz wjebać do lawy i jest przykro.
Ta, kumpel też tak. Zebrał chyba 15 diamentów, po czym wpadł do lawy, bo kopał pod sobą. <laughs> Dobrze mu tak.
No, kopanie pod siebie ma swoje wady i zalety.
No, najfajniejsze jest wychodzenie z cave'a, kopać nad sobą, gorzej jak wpadnie ci od góry jakiś creeper.
Nie róbcie tego sami w domu.
<laughs>
A ja znalazłem kolejną część, chodź.
Tak samo jak nie bawcie się ogniem, bo będziecie siusiać.
Będziecie siusiać właśnie.
Poczekaj, oświetl mi to tu.
Czekaj, bo tutaj niszczę teraz pajęczynki. Jest pięknie.
Chyba będę musiał bateryjki w myszce wymienić.
Bateryjki, jak w radyjku, słuchaj.
A, ale jak w radyjku się skończy bateryjka, jak się wyczerpią, to jest ciężko ci powiem przetrwać. Być bez tego, nie? <laughs>
Coś jałowa ta część kopalni.
I tak powinniśmy być zadowoleni. 2 diamenty, 8 nasionek arbuza.
Pozbieram sobie mushromy.
Kurde. Czasem tak mam, że jak coś w grze, to mam smaka na taki owoc. Nie wiem, dawno arbuza nie jadłem, chyba z rok temu. Ale teraz jeszcze nie ma takich.
A ja w te wakacje, znaczy teraz w tym
Haha, kufer! Mam kufer.
Dobra, co jest w środku?
10, 2 nasionka arbuza, 2 dyni, 3 chlebki i trochę węgla. Węgla nie biorę, bo mi się nie chce. O, tam nie byliśmy jeszcze, woda.
No, powiem wam, że z tymi nasionkami arbuza to jeszcze w tym odcinku zdążymy sobie, znaczy w tych odcinkach, w tej serii, którą teraz dzisiaj nagrywamy, zdążymy, mi się wydaje, nawet wybudować u nas w domku hodowlę jebuza.
A nie, byliśmy. Jebuza?
No, arbuza.
Chujbuza, no. <laughs>
Owoc w kształcie... Nie, jak to było? Tak, owoc w kształcie globusa. A dziś, dzieci, nauczymy się, jak zakładać kondoma na globus.
Na globus dziwi się klasa? A co to jest globus?
Opowiemy wam kawał zajebisty o Jasiu.
Ale oni to znają. Kto tego nie zna? No ale dobra.
Wiesz co, może się ktoś trafić.
A nie, nie pamiętam tego, jak to leciało. Coś tam z nauczycielką.
No, przychodzi nauczycielka z geografii do klasy.
Dzisiaj porozmawiałem... Nie, jak to było?
Nie opowiadam, won. Dzisiaj porozmawiamy, dzieci, o globusie.
Spierdalaj. Źle. <laughs>
No to cała klasa. Wypierdalaj, stara kurwo.
Dziwko.
Zapłakana nauczycielka ucieka z klasy i leci do dyrektora. Dyrektor załamany jej głupią postawą wraca do klasy, patrzy się na klasę, no i mówi: witajcie, małe skurwysyny. Klasa odpowiada chórem: witaj, łysy chuju. Dziś nauczy... No i teraz dyrektor. Dziś nauczymy się, jak zakładać kondoma na globus. Klasa dziwi się, a co to jest kurwa globus? No i od tego właśnie zaczniemy, odpowiada dyrektor.
A! Kurwa.
Hehehehe. Dobra.
Uuu, śmieszne. He!
Dobra. A!
Powiem ci, że lekko.
Creeper! Aaaa! Nie wywołuj creepera z kopalni.
Chyba z dupy. Whee!
Ta, zabity.
Yeah, moja zasługa.
Ubiłem potwora.
He. Chodź w dół.
Ja sobie tak będę węgiel, bo tak widziałem, że nam się w piecykach kończy.
Niżej, niżej, niżej. Co? Niżej, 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 niżej. La, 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 la. Diament coraz niżej. <laughs> Uwaga, ciemno, sorry za to, ale mam to w dupie.
Amen coraz niżej.
He.
Ja pierdolę.
No co?
Użytkownik Lisu 48. Sorry, w dzisiejszym odcinku będzie ciemno, ale mam to w dupie.
Pozdrawiamy Lisa. A, złotno! Ile złota?
Cieszymy się, jupi!
Yo, yo. Yeah, tyle kasy.
Flow. Motherfucker, yo, motherfucker.
Pamiętasz Andrzej?
Co?
Andrzej, yo, yo. Jo, tyle kasy.
Ehe.
Ej, tam może będzie diament. Chodź tu do mnie, Saba.
Chodź tu. Ale kurwa, ile ty węgla zostawiasz?
No bo ja nie zbieram węgla, bo nie chcę się ubrudzić. Ja tylko złoto zbieram. Szlachetne.
Kurwa, ja mam skina zajebistego, co? Jakoś się nie boję.
Ale japa nie ta sama. Wypieprzam grzyby. Chyba że zbierz po jednym muchomorku i po jednym tym drugim, to zrobimy hodowlę.
Ja już mam ich sporo. Mushroomki. Butter, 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 mushroom, mushroom.
Badger, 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 mushroom, mushroom.
Złotka też nie zebrałeś.
<laughs> Kurde. Co?
Złotka też nie zebrałeś.
No bo ja tu spadłem z innej strony.
O!
Ja tu spadłem z innej strony i pierwsze co zrobiłem, to rzuciłem się na złoto. Jak jaka?
Czekaj, bo ja tutaj już mam kolejne cave'y.
To ja właśnie też znalazłem cave'ik. Zejście tam jest lawa, wiesz?
A to jeszcze mam żelazo trochę.
Badger, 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 badger.
Nie no, olbrzymie to jest.
Co?
Olbrzymie to jest.
No. <clears throat> Jaki jest teraz limit? 15 minut?
No, 15 minut na YouTubie póki co.
O, kurde, ciężko będzie mi zrobić tego let's playa z Gothica.
Właśnie, jak ktoś wie, jak zwiększyć limit minut na YouTubie w filmikach, niech da nam znać.
Nie licząc kupowania konta premium. W ogóle się kupuje, czy nie?
Nie wiem nawet.
No ja też nie wiem. Kumpel sobie załatwił jakoś, ale nie...
Nie, powiedzcie nam, jak zwiększyć sobie limit na YouTubie, to będziemy wrzucać dłuższe filmiki, ale nie będzie to w częściach, będzie po prostu fajnie się oglądało dzięki temu.
Badger, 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 badger. Poczekaj, zejdę w dół trochę. O, ej, my tu już byliśmy.
Niemożliwe.
Tak, mówię ci, to jest ten cave. Przecież tu są pochodnie na obsydianie.
Aha. To wiem, który.
No. Byliśmy tu poza filmikiem, tu znaleźliśmy 9 diamentu. Ale spoko, kurde.
No ogólnie ja tutaj jeszcze te cave'y plądruję, tutaj mam złoto, żelazko.
Okej. A wyprasujesz mi ciuchy?
A potem ładnie... Nie, żelazko.
Haha, wiesz co, znalazłem swojego crafting table.
Tam gdzieś też miałem skrzynki, pamiętam, porozrzucane.
Nie, to nie jest ten akurat. O, Laliluli.
Ta?
Ta. Laliluli, lapis lazuli.
No, taki mamy slang, wiecie, te sprawy. Możecie dodać do słowniczka minecraftowego slangu. Lali luli jako lapis.
No. W ogóle Minecraft według naszego znajomego to Mine kopalnia.
Klip cały dzień zapierdala w kopalni.
<laughs> Kret 1. Ale dobra.